He, he, cześć mama! Cześć!
Witaj, Bartusiu.
Ale ładnie wyglądasz. He, he.
A co ty tak dzisiaj wcześnie ze szkoły wróciłeś?
No, no bo puścili nas, no wcześniej dzisiaj, wiesz.
Hmm, wczoraj też przyszedłeś dosyć wcześnie.
No, bo, no, no bo pani od matematyki, mamo, no, zachorowała, no.
Ojej, co się stało?
No, no bo ten, no bo teraz, mamo, teraz to jest ta epidemia ptasiej grypy, no. I ich rodzina ma całą fermę tych kurczaków. I wiesz co? Normalnie wszyscy zachorowali w ich rodzinie i, i, i musieli im pozabijać te wszystkie kurczaki. No.
To niesamowita historia.
No, niesamowita.
A poza tym, jak ci idzie w szkole i kiedy będzie wywiadówka?
<laughs> No, w szkole, no, w szkole jest dobrze, mamo, no wiesz tam, dobrze jest, a pani jeszcze nic nie mówiła o wywiadówce.
Dobrze, to Bartusiu wyrzuć śmiecie, a ja przygotuję obiad.
Dobra, idę, dobra.
Tak, słucham.
Dzień dobry. Mówi wychowawczyni klasy czwartej B, Jolanta Nowak. Dzwonię w sprawie mojego wychowanka, Bartka Bukaka.
Jestem mamą Bartka. Co się stało?
Wczoraj była wywiadówka z rodzicami i pani nie było. Chciałabym się z panią spotkać i porozmawiać o sytuacji Bartka, bo ma trochę nieobecności na lekcjach matematyki i kilka jedynek.
Y, może spotkamy się jutro, mogę przyjść do szkoły. Bartek nic mi nie wspominał o wywiadówce.
Dobrze, zatem do zobaczenia jutro.
He, he, już mama, wyrzuciłem śmieci.
Bartku, podejdź, musimy porozmawiać.
No. Co się stało?
Dzwoniła twoja wychowawczyni. Jak myślisz, co mi powiedziała?
O, no, no, że wywiadówka była wczoraj i no i że mam nieobecności na matematyce i no i że te jedynki mam, dużo jedynek, no.
Bartku, dlaczego ty to robisz? Dlaczego mnie okłamujesz? I który to już raz w tym miesiącu?
No mamo, no, no to, to tak, żeby ci nie było smutno, no.
Czy chciałbyś, żebym ja cię okłamywała, by tobie nie było smutno? Marsz do swojego pokoju i masz zakaz oglądania telewizji i wychodzenia gdziekolwiek.
Ho, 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 ho. No nie, no kara i ciągle kara, no. No który to już raz w tym miesiącu, ja w ogóle nie mogę wychodzić, no. No bez sensu, no. No a czemu ja muszę okłamywać mamę, no? No bo mi nie idzie w szkole. No nie, no ja jestem naprawdę głupi, ci chłopacy mieli rację, no po prostu beznadziejny jestem, no. No co ja mam zrobić? Czy głupotę można w ogóle wyleczyć? Czemu ja muszę okłamywać moją mamę? Nie chcę tego robić, no. No ale co ja mam zrobić, no? Kto mi pomoże, no? No nie, no. <laughs>
Bartku, przyszedł twój kolega z klasy Maciek.
Tak.
Przyniósł ci y, gazety z matematyki.
Ma? O?
Skąd ty masz takich dobrych kolegów?
Macie?
Cześć, Bartek, witaj.
Cześć.
Hej, słuchaj, co się stało? Dlaczego ty nie chodzisz na matematykę?
No, no bo matematyka jest głupia. Ja nic nie rozumiem.
Ojej, Bartek, to trzeba było mi powiedzieć. Ja bym ci chętnie pomógł.
No, Maciek, ja też jestem głupi, wiesz? I nic nie potrafię zrozumieć z tej matematyki.
Bartek, a któż to napowiadał ci takich strasznych kłamstw, że jesteś głupi?
No, no jak to kto? No, taki chłopacy powiedzieli, że tylko głupki chodzą do szkoły. No i mają rację, wiesz? No mają rację, bo ja nic nie rozumiem.
No ładnie, Bartek, ja widzę, że to diabeł dobrał się do twojego serca, a ty uwierzyłeś w te wszystkie kłamstwa na swój temat. Po prostu uwierzyłeś w te kłamstwa, no Bartek.
No jaki diabeł, co ty mówisz?
Ty nie wierzysz w diabła? Nie czytasz pewnie Pisma Świętego. No wiesz, Bartek, tam jest napisane, że to szatan, właśnie diabeł, jest ojcem kłamstwa, jest po prostu okropnym kłamcą. Jego głównym celem jest zniszczyć człowieka. No ale Bartek, ja widzę też, że Pan Bóg troszczy się o ciebie.
O mnie?
Tak, Bartek, troszczy się właśnie o ciebie. Bo oprócz matematyki przyniosłem ci również Ewangelię. O, czekaj, zaraz to wyjmę. O.
Dla mnie?
No dla ciebie, Bartek, proszę. Proszę, to dla ciebie.
Dzięki.
Tak, Bartek, słuchaj, czytaj, przeczytaj, a sam zobaczysz, że to, co myślisz o sobie, jest kłamstwem.
Co?
A prawdą jest to, co Pan Jezus myśli o tobie, Bartek. Co Pan Jezus myśli o tobie, Bartek. On chce, żebyś ty był szczęśliwym chłopcem.
Co?
Tak, Bartek, on chce dla ciebie tego, co najlepsze.
O, no właśnie, zostawię ci tutaj właśnie tą matematykę i Biblię i spotkamy się jutro. Jeżeli nadal czegoś nie będziesz rozumiał, to ja chętnie ci pomogę. Dobrze?
Ale ty fajny gość, Maciek, ja nie wiedziałem, że taki fajny jesteś.
No nie ma sprawy, słuchaj. Dobra, teraz muszę już lecieć, mówię tam rodzina, jakieś sprawy, tak? Ale zobaczymy się jutro, okej?
Dobra, dobra, trzymaj się.
No serwus, serwus, hej.
Cześć. Ha, ale no fajny ten Maciek, nie wiedziałem. Ale przyniósł mi, Pan Jezus mnie się mną interesuje? No nie, no ja muszę poczytać to. Co tu ciekawego, no. Hm. Hm. Pan Jezus powiedział, ja jestem dobry pasterz. Pasterz troszczy się o swoje owce i one nie giną i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Hmm. Pan Jezus jest dobrym pasterzem, no. Pan Jezus powiedział, wszystkie włosy na waszej głowie są policzone. Nie bójcie się. Hmm. Się troszczy, naprawdę Pan Jezus się troszczy. Pan Jezus powiedział, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Hm, no tak, no ja też przecież mogę poprosić Pana Jezusa. O, Pan Jezus powiedział, o, tu jest napisane, że kto wierzy we mnie, nie zginie, ale żyć będzie na wieki. Bo ja przyszedłem jako światłość na świat, aby nie pozostał w ciemności nikt, kto we mnie wierzy. To ja jestem, ja jestem prawie tak jak w ciemności. O, Pan Jezus naprawdę, naprawdę się o mnie chyba troszczy. Ja wiem, ja się pomodlę do Pana Jezusa. Pomodlę się, żeby pomógł mi. Bo ja już sam nie wiem, co mam robić. Pomodlę się. Panie Jezu, Panie Jezu, Ty wiesz, jak, jak, że ja jestem kłamcą, że jestem głupi, że nie potrafię zrozumieć matematyki. I, i nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Chłopaki się ze mnie śmieją, no, nikt nie chce się ze mną bawić. No ja nie wiem, co mam robić, ale Ty, Panie Jezu, możesz mi pomóc, ja wierzę. Ja chcę, żebyś Ty mnie prowadził przez życie, ja chcę Ciebie słuchać, bo Ty naprawdę mnie rozumiesz i kochasz mnie. Pomóż mi, proszę Cię, Panie Jezu, pomóż mi.